Hej, siemka, tutaj Szybek i witam was w kolejnym odcinku z serii Master Builders. A dzisiaj wybudujemy sobie kota. Kota jeszcze nie miałem, o dziwo, no ale bardzo dobrze, bo ostatnio, w sumie przez ostatnie 3 epizody chyba opowiadam o tym, że trafiam często na te same jakieś takie budowle, na te same zlecenia na budowlę, o może w ten sposób to powiedzmy. Także jestem tak bardzo uradowany, mam coś nowego. Okej, dobra, teraz tylko szybko by trzeba wybrać na przykład to na oczka. Żółte oczka z zielonym, o takie żółto-zielone oczka. To na całą konstrukcję kocią. Powinno być dobrze, powinno być dobrze, okej. Dobrze, to jak wygląda kot? Jak wygląda kot? Czy kota mógłbym zrobić tak, w sensie coś takiego jak nóżka? No, czy to wygląda jak nóżka, to ja nie wiem, kocia... Dobra, powiedzmy, że to jest kocia nóżka. Koty nie są zbyt szerokie, koty są wąskie. Chociaż może zróbmy leżącego kotka? Nie, zrobię stojącego kotka. Dobrze, to będzie kanciaty kotek. Kici, kici. Dobra, zobaczmy, czy mi się uda zrobić coś ładnego. Bo wiecie co, kurczę, jest poniedziałkowy poranek i... No może nie taki poranek, no ale jest poniedziałek. Nie ma ludzi praktycznie do grania, no. Strasznie, strasznie mnie to zasmuciło, jak wlazłem na serwer i okazuje się, że oj sorka, ale z nikim nie pograsz. No ale jak to? Chwila, czy kotom się czasem nie zgina łapka w drugą stronę? To jest bardzo futurystyczny kot. <laughs> Nie no, tak to wyglądać nie może. Dobra, zmieniam koncepcję, może się w czasie <laughs> wyrobię. Chociaż przez to, co zacząłem robić, być może no już będzie za późno. No ale trudno, dobra, moment. Żółto-zielone oczka nie pasują mi tu. Zrobimy biało-zielone oczka. Musimy teraz postawić na całkiem, całkiem inną konstrukcję tego kotka. Inaczej będzie musiał być kompletnie zrobiony. Ciekawe, czy wyrobię z czasem. Tak, czas nas tu będzie ładnie gonił. Szpiczaste uszka. O właśnie, takie uszka powinny być. Szybko, co to tam próbowałeś właściwie stworzyć, co? Takie uszka? Okej. Takie uszka mogą być? No dobra, chyba tak. Zobaczmy jeszcze tylko różową wełnę spróbujmy tu wpakować. Okej, dobra, to jest kocia główka. Teraz troszeczkę wiem, troszeczkę jak mysz wygląda. Powinien łapać te myszy raczej nie w tą stronę, co poszło. No ale trudno. Mam mało czasu, kurczę. No to jest trudno. Pierwszy niewypał od dawien, dawien dawna. Jeśli chodzi o wymierzenie z czasem. Okej, tułów powinien być taki mały i w sumie w miarę W miarę zakręcony, powiedzmy, że tu będzie miał łapkę. Tu będzie miał łapkę. Taką, wiecie, leżącą łapkę. Powiedzmy <laughs> tak. Dobra, widać, że kota nie mam. Nie mam pieska i wolę pieski od kotków, no ale skoro takie zadanie mi przydzielili, to spróbuję cokolwiek tu wykminić. Kurczę, blade. Ale to idzie. No nic, dobra, może sprostam, okej? Sierściuchy, kurczę. Dobra, teraz tak, kręgosłup powinien jakoś iść w tą stronę już mniej więcej. Minutka do końca, a ja dalej co? A ja dalej z tego kota to za dużo nie mam. Połowę kota zjadło. Okej, dobra, spróbujemy tak, spróbujemy... Ojejku, w tą stronę teraz zrobić cokolwiek. 44 sekundy. Ciemny kotek mi wyjdzie. Dobra, zobaczmy, czy mógłbym może zrobić już tak. I jak to wygląda? To jest kot? No trochę jak kot. <laughs> Kurczę! To jest frustrujące. Okej, dobra. W międzyczasie może zniszczmy to, co tutaj próbowałem zrobić, na tyle, o ile się da. Żeby to nie było takie wysokie, żeby nie raziło po oczach. Dobra, czasu brakło. No ale wygląda to nawet jak kot. Bardzo, bardzo niefajny kot tak do końca. Mam nadzieję, że wygra. To jest koń. Nie no dobra, koń by miał jeszcze pysk, ten nie ma, to tak. No duże to jest, ale dam okej, bo sam nie najlepiej tam, nie najlepiej mi poszło. Chociaż mówiliście, nie, przynajmniej niektórzy z was mówili, że troszeczkę za bardzo oceniam pozytywnie. O, to jest takie na bardzo okej, bo też przypomina troszkę myszkę Miki spikselizowaną i przerobioną pod troszeczkę na kota. Nie zwróciłem uwagi na coś, czy co to w ogóle było? No jejku, jejku, jejku. Tak nieładnie. Tak się nie robi. A to wygląda, no to powiedzmy, że kot. A właśnie, książeczka, książeczka. Książeczką powinno się tam atakować, zapomniałem. Widzicie, zawsze mi przypominacie o tym. No, znaczy to jest ładne, ale no to dziobak jest. Aha. Tak, zapamiętałem tym razem, widzicie.
Tak, zapamiętałem. I ten, zareportowałem. Kurczę, strasznie dużo takich niefajnych rzeczy dzisiaj tworzę, nie? Co to w ogóle chodzi? To jest, dam ok, bo to jest trochę dziki kot. Bo w sumie tygryska też można dać jako kota. Ten kot wygląda trochę jak tygrysek. Gdzie są wszyscy ludzie? Czemu nas jest trzech? O cóż tu chodzi? <laughs> Ojejku, no. No i zostałem ja. Ej, czemu mnie tu na czerwono? Aż tak źle? No nie. Zobaczmy, no. Psujecie mi kota. Ej! No ale wiecie wy co? No nie, no tak to ja się nie bawię. Oni oszukują, oszukują, oszukisty. Nie umieją się bawić. A ile wy byście mi dali punktów, co? Jestem bardzo ciekawy, jak byście wy mnie ocenili. Może bardziej pozytywnie? Dobra, nic, wracam do hubu, nie gram. Nie lubię ich, nie będę się z nimi bawił. <laughs> No to co? Liczę na wasze komentarze z tym, ile byście wydali mi punktów. Wiem, że niektórzy niedużo. Kotek nie był taki super, ale jestem ciekaw takiej, wiecie, takiej normalnej opinii, bo tu tak troszeczkę grali pod siebie. No nic, dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się spodobało. Ojej, trzymajcie się. No i cześć.